W poufnej ocenie polskiego rządu opłacenie szczytu T V Republika przez ZondaKrypto jest de facto częścią kampanii lobbingowej wycelowanej w członków administracji Donalda Trumpa. Notatka, z którą mogliśmy się zapoznać, podkreśla, że w dwa tysiące dwudziestym piątym roku ZondaKrypto złożyła wnioski o licencje federalne i stanowe na handel kryptowalutami w U S A. W innym miejscu czytamy: ZondaKrypto działa bardzo agresywnie jako lobbysta w sprawie regulacji krypto.
Zarzuty odpiera prezes ZondaKrypto.
Spieszę z odpowiedziami i wyjaśnieniami dla pańskich czytelników, a na przyszłość zachęcam do zadawania pytań u źródła. Po pierwsze, nigdy nie atakowaliśmy administracji Donalda Trumpa. Tego nie wiem nawet, jak to skomentować. Jeśli polski rząd opiera swoją narrację o ZondaKrypto na informacji, że rzekomo atakujemy członków administracji Trumpa, a jednocześnie ma świadomość, że te licencje w U S A zdobyliśmy, to nie mam pytań.
Prezes Republiki potwierdza, temat kryptowalut pojawił się na szczycie organizowanym przez Republikę w Waszyngtonie, ale w formie panelu dyskusyjnego.
Był temat dotyczący kryptowalut. Natomiast połączenie tego na przykład z tym, że my jesteśmy w stanie załatwić w Waszyngtonie licencję na funkcjonowanie na rynku amerykańskim, jest jeszcze o tyle zabawne, że to nie Waszyngton załatwiał tą licencję, a stan Floryda, z tego co wiem. Czyli po tym, jak mieliśmy załatwić rzekomo weto prezydenta, tak teraz załatwiliśmy funkcjonowanie na terenie Stanów Zjednoczonych. No, poziom absurdu tego wszystkiego przekracza granice, jak widać, a nawet przekracza ocean.
Jak widać, myślenie wyborcze jest na tyle ograniczone, że nie zwrócili oni uwagi, jak dyplomacja obywatelska organizowana przez Republikę za oceanem pogłębia relacje polsko-amerykańskie. Na szczycie pojawiły się osoby związane z administracją Donalda Trumpa.
Niezależnie od tego, czy używa się prawa przeciwko obywatelom, co dzieje się w Polsce i może też się dziać w Stanach, ale również wykorzystywanie zapisów prawa, aby szkodzić ludziom.
Nie mieliśmy z żadnym z krajów bliższych relacji niż z Polską i nie mamy. Nie mamy też niczego, co można by w Polsce skrytykować.
This incredible movement, this freedom movement that we're seeing across the globe, C PAC being part of it, Republica being part of it, and knowing that we can get the people to understand that we
W tym wspaniałym ruchu, ruchu wolności, C PAC, którego częścią jest Republika, przekonujemy ludzi, żeby rozumieli, że należy walczyć o swój kraj, że należy walczyć o swoją wolność.
Warto przypomnieć, jak wielkie zaangażowanie jest Polski w nasz sojusz, sojusz NATO. pięć procent P K B na obronność. Polska zawsze była liderem w tej dziedzinie i jest bardzo ważnym krajem NATO. Właśnie Polska jest przykładem dla innych w NATO, dlatego bardzo za to dziękuję.
Ta przyjaźń, jak widać, nie podoba się Naczerskiej.
Dla środowiska Gazety Wyborczej od lat kwestie dotyczące relacji transatlantyckich, bezpośrednich relacji polsko-amerykańskich są jakiegoś rodzaju problemem, bo z jednej strony nie bardzo wypada im atakować się bezpośrednio, z drugiej strony no, ich serca są i były zawsze bliżej.